Tajne cwele w akcji. Widać, że kamery i G P S działają. Teraz się będą cweluchy równać, bo to dzisiaj mają wolne. Oni będą się równać ze mną. Cweluchy pierdolone. sto dziewięć siedemdziesiąt jeden. <laughs> Kurwa jebana. Spierdolił, żeby go nie nagrać. Tum, turum, turum, tum, tum. Teraz to kurwa jest, żeby tu kurwa nie przyjebać, bo najlepsi kurwa. Najlepsi z najlepszych. I tak. Trochę tak celują, ja już ile razy zauważyłem, że jak nie przejeżdża, to tak jedzie, tak czeka, tak kombinuje, że jak ja skręcam, to on też. Więc tego kurde podjechałem i go nagrałem. Tak jak było widać właśnie. Albo na zakręt, jak jadę do zakrętu, a czy jestem przed zakrętem, to on tak zapierdala, żeby szybko też do zakrętu dojechać. Tam, tam gdzie ja jestem. Nie bez powodu to są tajne cwele. Wszyscy wiedzą oprócz ciebie.